Cześć, witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zrecenzuję frytki z okienka, czyli popularnej frytkarni znajdującej się naprzeciwko Technikum Polna. Jak widzieliście w poprzednim odcinku recenzowałem ich ostry sos i faktycznie był ostry. A teraz zrecenzujemy normalny sos jaki?
Lemon mayo.
Cytryna, majonez? Nie brzmi dobrze, ale zobaczymy, czy będzie smakował. Więc mamy tutaj opakowanie małe, frytków trochę jest zjedzonych, ale nie przejmujemy się tym, damy radę. Tutaj mamy do porównania pudełko jakie?
Średniej wielkości. No jest różnica.
No, różnica delikatna jest. No dobrze, to przejdźmy do konsumpcji. Biorę frytkę. Jest frytka i biorę sos lemon mayo. Dużo sosu. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Oczywiście, jak najbardziej. Dużo sosu. Dużo sos nikomu nie zaszkodzi. Sos jest dobry. To może Sile, ty zjesz.
Z sosem.
Z sosem lemon mayo.
Ciekawy, bardzo ciekawy. Ciekawe połączenie. Dość niecodzienne. Bardzo, bardzo czuć cytrynę, ale nie przebija się tak na tym majonezie.
A co ty podjadasz? Podjada chłop.
Jest taki delikatna, delikatna jest ta cytryna taka.
Tak, Sile ma podobne odczucia do mnie. Faktycznie czuć tą lemoniadę, czuć majonez. Lemoniadę? No cytryna. W sumie lemoniada jest zrobiona z cytryny. Sos jest dobry. Okienko Polna ma więcej sosów do wyboru. Tutaj widzicie resztę sosów.
Zostawcie łapkę w górę!
Większość jest wegańskich, dostępnych dla każdego. Frytki też są wegańskie, bo są zrobione z ziemniaków. Smażone na wegańskim oleju. To tak. Ile czekaliśmy na zamówienie? Na zamówienie czekaliśmy jakoś około 10 minut. Jest to chyba taki średni czas, zazwyczaj jest duży ruch, więc trzeba tyle czekać, bo muszą dużo zrobić tych frytków, ale czekaliśmy 10 minut. Jest to normalny czas, mogło być szybciej, ale frytki naprawdę są godne polecenia, aż wezmę jeszcze jedną z sosem lemon mayo, który polecam. Frytka jest dobra. Lokalizacja samej frytkarni jest bardzo dobra moim zdaniem. Znajduje się naprzeciwko dwóch szkół, czyli oczywiście naszego technikum Polna najlepszego i tej dziury Czackiego. Nie polecam.
Lokalizacja dobra, frytki dobre, wszystko jest dobre.
Ceny dobre.
Ceny? Ceny. Dobrze, to może ekspert od pieniędzy wypowie się na temat cen.
Ceny są całkiem godne.
Duża frytka.
Duża frytka, tak. Są adekwatne do frytek, chociaż jedynie opłaca się kupować największe frytki, bo takie pudełko, proszę pokazać, kosztowało w granicach 10 zł, 10 polskich PLN.
Pudełko? Małe, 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 małe.
Małe.
Ile sosy kosztują?
Złoty 80.
Czyli zapłaciliśmy za dwa sosy 3,60. Taka matematyka. Technikum Polna uczy bardzo dobrze matematyki. Polecamy. Jeżeli ktoś chce uczyć się dobrze matematyki, to jest kierunek właśnie dla Ciebie. Konkluzja. Lokalizacja dobra. Ceny w miarę mogły być taniej, ale mogło być zawsze gorzej. Nie, nie jest źle. Długość czekania na zamówienie też tak w miarę. Sosy. Wybór sosów bardzo duży. Bardzo mi się podoba. I generalnie moja opinia jest taka, że jeżeli chcesz zjeść dobre frytki, to zajrzyj do tego miejsca. Pozdrawiam.
Legiunia.
Okienko.